Witam wszystkich na pokazie brazylijskiego jiu-jitsu Rio Grappling Club Częstochowa. Tutaj nasi juniorzy i młodzież zaprezentują się brazylijskie jiu-jitsu. Czym jest brazylijskie jiu-jitsu, nie będę opowiadał, bo tak na dobrą sprawę nie mam mikrofonu, akurat jest tam na scenie też słabo słychać, ale chłopaki pokażą, proszę obserwować, a po pokazie zapraszamy dzieciaki do wspólnej zabawy, ale to w reportazie z tak? Dobra, chłopaki, tutaj najpierw oni, potem wy, dobra? Okej. Przewróć przy, przy partnera, tak? Najpierw chłopaki, najpierw juniorzy.
Rio Grappling Club zaprasza na pokaz brazylijskiego jiu-jitsu oraz trening dla dzieci. Organizatorem pikniku z Rio dwa tysiące dwadzieścia trzy na sportowo ze sztukami walki jest Stowarzyszenie Rio Grappling Club Częstochowa, Gmina Janów oraz sponsor główny firma Kalspaw, zajmująca się kompleksowym wykonaniem konstrukcji stalowych na rynku europejskim.
Jeszcze raz.
Patronat honorowy nad wydarzeniem objął wójt gminy Janów Edward Moskalik. Podziękowania należą się także sponsorom Marol Połacik, skład materiałów budowlanych oraz transport, Studioflag kropka p l, producent artykułów reklamowych, Purena, soki, produkty zagęszczone oraz musy, Muscle Power, twój sklep z odżywkami, Konwent, czyszczenie wysokociśnieniowe, a także naszym partnerom Niam Niam, Fit Profit, Pizzeria Romano, Żarełko, Ulises, Stodulscy, Forhand, Stacja Grawitacja, Roltex, R M F Max. Atrakcje na pikniku zapewniają nam Happy Happy, jedyny w swoim rodzaju animator, Yoga Bio, czyli coś dla ducha i dla ciała, Warrior Sierra, drużyna Footballu Amerykańskiego, Capoeira Team z Akademia Ruchu Częstochowa, Robert Parzęczewski, zawodowy mistrz Polski w boksie oraz Rio Grappling Club Częstochowa, klub sztuk walki. Zapraszamy na stoiska Rescue Team, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo, jak i możecie nauczyć się u nich podstaw pierwszej pomocy. Kontratak, którzy szerzą wiedzę na temat przysposobienia obronnego wśród dzieci i młodzieży, czyli coś dla fanów militariów. Stowarzyszenia Częstochowa dla Zwierząt, gdzie możecie porozmawiać o tym, czym dokładnie się zajmują oraz w jaki sposób możecie wesprzeć ich działania. Stowarzyszenia Rajska Szkoła Survivalu, gdzie możecie nauczyć się podstaw survivalu, czyli sztuki przetrwania w trudnych warunkach, jak i na stoiska z wysokiej klasy winami wytrawnymi sprowadzonymi z Mołdawii. Odbywa się właśnie pokaz brazylijskiego jiu-jitsu, po czym będzie trening dla dzieci.
Następnie odbędą się otwarte sparingi brazylijskiego jiu-jitsu dla starszych.
Dawaj, Mikołaj, hop.
Po godzinie osiemnastej, a także między pokazami odbywać się będą gry i zabawy ruchowe dla dzieci, jak i dla dorosłych z nagrodami do wygrania przygotowanymi przez naszych sponsorów.
Poczekajcie, ja wam powiem. Hop przez kozła, nie nisko.
Jeżeli podoba Ci się dzisiejszy piknik i chcesz podziękować nam za organizację, zapraszamy do wsparcia działań naszego stowarzyszenia.
Poczekaj, Igor.
Po więcej informacji zapraszamy do namiotu Rio Grappling Club Częstochowa.
Teraz wy na wysoko, dobra? Jeszcze, poczekaj, poczekaj. Teraz wy nie robicie, tylko oni, dobra? No dobra. Wy tego nie robicie. Dobra? Czekamy. I teraz robicie gwiazdę, normalnie. Raz jeden, raz drugi, po kolei, dobra? Na, na dwóch rękach. Czekamy. No, kto pierwszy? Mateusz pierwszy, gwiazda. Czekaj, czekaj, bądź spokojny. Cofnąć się do tyłu. Poczekajcie, zaraz wam powiem. I następny. Hop. Teraz na jedną, ale poczekajcie, dobra? Chłopaki, wy teraz nie robicie. Dobra? Po, po, ale nie robimy. No dobra. Dobra, jeszcze. I wy nie robicie, ustawiamy się. Teraz Mateusz ten, Artem, na dwa, tak? Raz, czekamy. Dobra, czekamy, chłopaki. Zapraszam, jeden tu, jeden tu stanie na głowę. Powoli, dobra? Chwilę postójcie, nie musicie dawać. Tu jedna osoba, tu jedna osoba stanie na głowie. Artem, tutaj, na środek. Tak jest, powoli, nie śpieszcie. Brawa dla nich! Super, dobra, dziękuję, chłopaki. Chodźcie tutaj, odpocznijcie teraz. Młodzi, to samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę, próbujemy. Mikołaj, tutaj. Powoli. Jeszcze jeden.
Dobrze, dziękuję chłopaki, chodźcie z powrotem. Przerzut do mostka, ok? Jeden tu, jeden tu. W tą stronę, w tą stronę. Jeden i drugi w tą stronę. O właśnie, dobrze. Na głowie i do mostka, hop. I do mostka. I do góry. Dobra, dziękuję. I wracamy, i wracamy. I chłopaki, zapraszam. Każdy. Kto umie, kto umie. Tak? Do mostka i stajemy na rękach. Dawaj, dawaj go. I do mostka. I do góry. Bardzo ładnie, super. Okej, dobra, wchodzimy. Helikopter zapaśniczy, wiecie? Na środek. Czekamy, chłopaki. Trochę, dobra. Tak, o właśnie, widzę. I w drugą, i w drugą. Brawa dla niego! Dobra, dobra, dziękujemy. Okej, chłopaki, małpy wszystko, tak? Pokażę. Dobra, na środku, na środku, na środku. Super, zmiana, zmiana. I dołączamy chłopaki, tam i tutaj. Super, dziękuję. Dobra. Around the world, tak? Od nogi do nogi, chłopaki, pokażę. Artek stoi na tym. Bardzo ładnie. Super, zmiana, zmiana. Dołączamy, dołączamy chłopaki. Bardzo ładnie. Dziękujemy. Okej, dobra. Teraz zaprezentuję chłopaki taką rozgrzewkę gimnastyczną, ogólnorozwojową, która jest potrzebna w brazylijskim jiu-jitsu. Teraz zaprezentuję techniki, które są przydatne w walce w brazylijskim jiu-jitsu. Pierwszy to będzie lewy Zapraszam. Chłopaki uważać. Bardzo ładnie. Dołączamy, chłopaki, dołączamy. Chodź tutaj, Mateusz. Tak jest. Raz, jeden, raz, cały czas, cały czas. Dobrze, dziękuję. Dobrze, dziękujemy, chłopaki. Schodzimy. Obalenie w obaleniu wewnętrznym. Pamiętamy, że
Na pikniku Rio odbywa się właśnie pokaz brazylijskiego jiu-jitsu. Następnie odbędzie się trening dla dzieci. Chętnych zapraszamy. Po treningu dla dzieci odbędą się otwarte sparingi brazylijskiego jiu-jitsu dla starszych. Po godzinie osiemnastej, a także między pokazami odbywać się będą gry i zabawy ruchowe dla dzieci, jak i dla dorosłych z nagrodami do wygrania. Jeżeli podoba Ci się dzisiejszy piknik i chcesz podziękować nam za jego organizację, zapraszamy do wsparcia działań naszego stowarzyszenia. Po więcej informacji zapraszamy do namiotu Rio Grappling Club Częstochowa. W namiocie dostępne są również latawce, z których skorzystać mogą dzieci i rodzice. Mamy przygotowany również słodki poczęstunek dla każdego, kto chce dołożyć cegiełkę do naszych działań.
Za Mateuszem.